Halo, dzień dobry pani Marto.
Ja nie wiem, czy taki dobry, bo ty nie jesteś kobietą, mój operatorze drogi. I ty nie wyobrażasz sobie tej sytuacji, kiedy my wsiadamy do samochodu, mamy jechać do pracy i nagle okazuje się, że wszystko się klei do naszej spódnicy satynowej. Wszystko się klei. Nie zupełnie wszystko, nasze rajstopy. Ja po prostu czuję, słuchajcie, jakbym była jednym wielkim przyklejaczem. Ja chcę coś z tym zrobić, ale nie wiem za bardzo co. Ale chodź, wymyślimy coś i ja już wiem co. Ja już wiem, gdzie my jedziemy. Czy ty jesteś gotowy? Ja też jestem gotowa. Lecimy! Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Idziemy. Idziemy temu zaradzić. Mam nadzieję, że się uda. Moje oczy widzą. Agunia, dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, cześć, witam cię. Co cię sprowadza?
Kochana, przychodzę z problemem, właśnie z problemem. Czy ty widzisz to przyklejańsko?
Matko,
Wszystko mi się klei do mojej spódnicy.
o, mam radę dla ciebie, kochana.
Dawaj, dawaj.
Zobacz, zobacz, nasza nowość. Pierwsze na świecie rajstopy o działaniu antystatycznym.
Be free. I want to be free.
Oh yeah!
<laughs>
Bierzesz te rajstopy, idziesz do przebieralni i wróć.
I lecę. Dwójeczki, czarniusieńki, biorę.
Czarniusieńki, tak jest.
Biorę, idę, przebieram się. Ale ja mam!
I, i co, moja droga?
Po prostu to jest Mercedes. Słuchajcie, nawet jakbym bardzo chciała, żeby się zatrzymało, to się nie zatrzymuje.
A widzisz?
Co wyście tutaj zrobili?
Można, można?
Co tu jest w środku?
Zobacz, ja też jestem taka szczęśliwa.
Nic się nie zatrzymuje, nic, nic, nic.
Proszę, proszę, nic. Marta, to są pierwsze na świecie rajstopy o działaniu antystatycznym. Wyobrażasz to sobie? W końcu powstały!
Właśnie nie wiedziałam, że coś takiego jest.
Powstały. Wyobraź sobie, że pięćdziesiąt osiem procent kobiet według badań skarży się właśnie na dyskomfort związany z klejeniem się.
Ja myślę, że pozostałe czterdzieści dwa procent nikt nie zapytało o zdanie, ponieważ każda z nas się klei, każda z nas ma z tym problem i czujemy się, jakbyśmy ciągle szły pod wiatr, wiecie. U.
Martuś, i stąd właśnie te rajstopy. Bo,
Brawo Gatto, brawo wy, brawo, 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 brawo.
kochana, jak się ogólnie czujesz w tych rajstopach?
Czuję się wolna, nic mnie nie ogranicza, nic mnie nie krępuje, po prostu idę, płynę, sunę.
Ojej. Bardzo się cieszę. Powiem Ci jeszcze, dlaczego tak się fajnie czujesz, bo my żeśmy w tych rajstopach jeszcze zastosowali super komfortową część majteczkową.
Mhm.
Chodź, opowiem Ci bliżej o niej.
Dlatego nic nie opina mi brzuszka.
Tak, tak, już pokazuję Ci na manekinie.
Pokazuj, Aga.
Chodź. Martuś, zobacz, te rajstopki mają super komfortową część majteczkową, a zasługa tego, że one są kom- Oczywiście.
Jaki piękny beż w ogóle, Aga. Piękna, skąpana w beżu.
Tak, tak, nasza Afrodyta.
Ach.
<laughs> Rajstopki są komfortowe dzięki temu, że mają taki dwuczęściowy ściągacz. Ta pierwsza część grubsza, wywinięta, powoduje, że rajstopa się super trzyma.
Mhm. I nic nam nie opina brzuszka.
Tak, ale się też nie wywija. Zobacz, ja próbuję wywijać palcami i to wszystko wraca spokojnie.
Wraca. Mhm.
Ta część z kolei tak jakby podtrzymuje ten ściągacz, czyli ten efekt takiego y, lekkiego podtrzymania rajstopy To robi ta część.
Jestem ciekawa, czy pamiętacie bolączkę każdej kobiety, czyli zwijające się rajstopy, które praktycznie mamy w kroku. Te czasy już minęły, nowa era.
Tak. Słuchaj, te rajstopy jeszcze, ponieważ to mają być codzienne, wygodne, komfortowe rajstopy, no to mają jeszcze jeden mały taki sekrecik, coś, co może nie każda pani lubi, ale mają wzmocnioną część palcową, bo jednak y, to jest najczęstsze miejsce, gdzie puszczają oczka nam od paznokcia, czy właśnie od buta.
Mhm. Mhm.
Że rajstopa jest trwalsza, że rajstopa dłużej nam posłuży. Także Marta,
Muszę to przełknąć jakoś, ale udźwignę to.
y, tak i noś pełne buty do tych rajstop.
Jakie kolory mamy tych rajstop? Ja mam czarny, tu mamy beż, czy jest coś jeszcze?
Mamy cztery kolory w tej chwili. Czarne, fumo, czyli bardzo ciemny odcień szarości y, i dwa odcienie beżu. Cieplejszy golden i troszeczkę chłodniejszy dino. Są to takie w tej chwili najpopularniejsze kolory, które najczęściej klientki wybierają do swoich kreacji. Ale nie jest wykluczone, że nie poszerzymy kolorystyki.
Podsumowując zwięźle, nastała nowa era rajstop, które się nie przyklejają, nie zjeżdżają. Gatta jest pierwsza na świecie, ogromne brawa i ja bardzo Wam dziękuję. I dzięki Wam to jadę na spotkanie, nie będę cała przyklejona.
Bardzo się cieszę, na pewno będziesz miała udane spotkanie, bo jak widzisz, rajstopy też mogą wprawić w dobry humor i dodać pewności siebie. No, Łukasz, bo to tak jest, że y, życie jest jak włosy, zawsze się jakoś układa, tylko nie zawsze tak jak my chcemy, co widać na mojej głowie.
Martuś, co z twoim życiem?
Och, moje życie jest...
Jak twoje <laughs> włosy?
Moje życie jest takie ulizane.
I trochę takie szalone, jak te kosmyki takie niegrzeczne, które Łukasz ciągle poprawia.
<laughs>